Kurwa. Uważaj na siebie.
Uważam.
No uważaj.
Uważam.
W końcu, ej! Ej, czekałem, czekałem, czekałem. No i mały kurwa kasztanie.
Dobre pytanie mamy.
Nie, dzięki.
5 zł płaci.
Że ci złapałem. Mordor z Łodzi to w końcu cię złapał. Wiesz, ile czekałem na to?
Nie wiem.
No, a ja wiem. No i co nagrywasz?
No sondę nagrywam.
Sondę?
No.
<laughs> To ci kurwa sondę taką
Lecimy, miłego.
Trzymaj się, na razie widzę cię.
Co pani sądzi o tranzystorach IGBT?
Nie znam się na tym. Nie znam się zupełnie na tym.
Ale pani na pewno o tym słyszała.
Nie kojarzę. Nie.
No dobra, dziękujemy. Pytanie mam do pana. Co pan sądzi o tranzystorach IGBT?
Nie wiem, co to jest w ogóle.
Tranzystor IGBT pan nie wie?
Nie.
No dobra, to nie pytałem. Miłego.
A co to jest w ogóle?
No taka płytka, to się łączy kabel i to daje dużo amperów.
Aha, dobra. Nie wiedziałem, ja z Bełchatowa jestem, nie?
Okej, rozumiem. Miłego.
Witamy.
Co państwo sądzą o tranzystorach IGBT?
LGBT? Pasuje właśnie. <laughs> Dobra, ja z Ukrainy na pierwsze, a w ogóle LGBT, no to mnie nie stosuje, kto jak chce, tak i żyje. <laughs> Wszystko.
Dobra, dzięki.
Co pan sądzi o tranzystorach IGBT?
O, to nie powiem nic, bo nie wiem, o co się rozchodzi, także nie pomogę.
Okej, dziękujemy. Proszę. Pytanie mam do pani. Co pani sądzi o tranzystorach IGBT?
Nic, bo nie wiem, co to.
Jak to pani nie wie?
Nie mam pojęcia.
Dobra, to nic miłego. O, pytanie od ciebie. Polak. Tak. To dobrze spotkać tu Polaka. Co sądzisz o tranzystorach IGBT?
O czym?
Tranzystorach IGBT.
Niestety nie znam się na tym. Nie.
Ja też nie, dlatego pytam.
No.
Dziękujemy za wyczerpującą odpowiedź. Dobranoc. Co pan sądzi o tranzystorach IGBT?
Tranzystor to pamiętam, wie pan jeszcze, bo ja jestem ze starych, dobrych czasów takich. Ale nazwy nie znam, także nic panu nie powiem. Wiem, co to był tranzystor.
No dobra, dziękujemy.
Proszę.
Co pan sądzi o tranzystorach IGBT?
A, nie będę się na takie tematy wypowiadał, ale dziękuję. Nie, nie.
Proszę pani do pani, proszę pani, proszę pani do pani. Pani. Co pani sądzi o tranzystorach IGBT?
O. <laughs> Ja mówię po polsku <laughs> bardzo.
Okej, rozumiem, dziękujemy. Proszę powiedzieć, co pani sądzi o tranzystorach IGBT?
Chyba nie wiem, co sądzę, bo nie mam zielonego pojęcia, co to jest.
No dobra, to pasuje do pani kamizelki.
<laughs> Dzięki.
Dzięki miłego. Co sądzisz o tranzystorach IGBT?
O Jezus.
Łukasz.
Czego, jak zwykle.
Siema.
Co ja o nich sądzę? No niech sobie żyją swoim życiem. No.
Ale przeszkadzają ci tranzystory IGBT czy nie?
Tranzystory? Ewka, on nie o to pyta.
A o co?
Nie wiem, ale tranzystor to...
<laughs> O co pytasz?
O tranzystory IGBT.
A to nie, to nie. Ja zrozumiałam, że pytasz o LGBT.
No wiem, byłaś idealna, dopóki twoja koleżanka nie uratowała.
Okej, no to nie wiem, nic nie sądzę, nie znam się.
Ja też nie, dlatego pytam. Co sądzisz o tranzystorach IGBT?
Nie wiem tak szczerze.
Nic nie sądzisz?
No nie.
Okej, dzięki. Was. Co sądzicie o tranzystorach IGBT?
Nie.
Ciężki temat.
Dlaczego?
Ciężki temat, no tranzystory trochę skomplikowane. Taka elektronika skomplikowana, nie?
Słucha, ze zrozumieniem ja takich ludzi szukamy. Ale proszę pani, takie pytanie do pań. Co panie sądzą o tranzystorach IGBT?
W ogóle nie wiem, o co chodzi.
O tranzystorach IGBT.
Nie wiem, o co chodzi.
A LGBT?
LGBT, to tak.
To nic miłego.
No, konkretne pytanko. Co sądzicie o tranzystorach IGBT?
O nie, to chyba nie mój temat, nie wypowiem się.
Też nie.
Może ktoś inny się wypowie, przepraszam.
Okej, dzięki, miłego. Co pani sądzi o tranzystorach IGBT?
O, nawet nie wiem, nie jestem zorientowana. Co pan mówi?
Ja też nie. O tranzystorach IGBT.
Tranzystory? Nie wiem.
Geje, lesbijki.
A, że w ten sposób. Nie wiem, co mam powiedzieć, że sądzę. Myślę, że trzeba mieć tolerancję. W sensie takim, w ogóle nie trzeba się odnosić w taki sposób z tym, że musimy, nie wiem, ja się mogę przedstawić panu, czy jestem lesbijką, czy nie, nawet pan nie widzi.
A jest pani?
W sensie, ja bym powiedziała, że...
Żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek.
Nie, raczej tak to nie spotykałam się nigdy z dziewczyną, ale raczej nie mam czegoś takiego, że się tak szufladkować, że muszę mieć jakąś flagę, jaki...
Czyli pani byłaby otwarta na trójkąt?
<laughs> Trochę tak.
A pani chłopaka?
Mam chłopaka. Raczej ja się rozwodzę w tym momencie.
Taka młoda osoba?
No, źle trafiłam trochę.
A ile ma pani lat?
28.
Dlaczego się pani rozwodzi?
No, jakby trochę się zmienił i inaczej mnie...
A mówią, że to kobiety się zmieniają po ślubie.
Raczej... Nie, nie wiem.
No dobra, to nie męczymy. Dziękuję, miłego dnia.
Trochę osobiste pytanie.
No wiem, dlatego już nie męczę. To takie pizze pani, to ja glutenu się nie jem. A wiesz, co to jest gluten? Pszenica. A pytanko zadamy takim dziewczynom.
O nie, chyba.
Dlaczego?
A to zależy jakie.
Proste. Co sądzisz o tranzystorach IGBT?
O czym?
O tranzystorach IGBT.
O LGBT, ale to pierwsze słowo?
Tranzystorach IGBT.
Nie wiem, co to jest. Wiem, co to jest LGBT, ale tranzystory, tak?
No tak, i co o nich sądzisz?
Nie wiem, bo nie jestem w stanie, zdefiniuj mi pan to pierwsze słowo.
No tranzystor IGBT.
To nie odpowiem.
A ja też.
Ja ogólnie nic do tego nie mam.
Na co komu to potrzebne? O, jak już zapraszasz, to mogę iść na tą pizzę. Dobra, co panie sądzą o tranzystorach IGBT?
Panie, mówi pan ze mną jak ze ślepym o kolorach. Nie wiem, co to znaczy. Nie wiem.
No.
Nie wiem, więc nie mogę...
Hema, taka sytuacja. Hemoglobina mnie interesuje.
A, hemoglobina to wiem.
Mistyfikacja, taka sytuacja. I tranzystory IGBT.
Pan coś ze mnie robi tak, żeby było śmiesznie. Ja to potrafię.
Pytanie do pań. Co panie sądzą o tranzystorach IGBT?
O Boże, proszę pana, ja nawet nie wiem, o czym pan do mnie mówi. <laughs> Także trudno mi jest odpowiedzieć na to pytanie.
Rozumiemy, dobranoc. Co wy sądzicie o materiale? Napiszcie na dole w komentarzu. Jeśli macie pomysł na inne tego typu sondy, napiszcie do mnie na Instagramie. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie dalej.